W grudniu 1889 roku w małej wsi niedaleko Krakowa dwójka 80-letnich bliźniaczek została znaleziona martwa w swoim domu, w identycznej pozycji, w tej samej sekundzie, mimo że dzieliło je 12 metrów i zamknięte drzwi. Lokalni lekarze nie potrafili wyjaśnić, dlaczego ich serca zatrzymały się dokładnie o tej samej godzinie, ani dlaczego na ich twarzach cygł identyczny wyraz spokoju, jakby widziały coś, co pozostałym było niedostępne. Przez ponad 100 lat dokumenty dotyczące Marii i Katarzyny Kowalczyk były ukrywane w archiwach parafialnych, a mieszkańcy wsi otrzymali kategoryczny zakaz mówienia o tym zdarzeniu. Dziś po raz pierwszy ujawniamy pełną historię bliźniaczek, których życie i śmierć wykraczały poza wszelkie znane nauce granice. Zanim przejdziemy do historii sióstr Kowalczyk, subskrybuj nasz kanał, żeby nigdy nie przegapić takich mrocznych tajemnic z przeszłości i napisz w komentarzach, z którego regionu Polski nas słuchasz, ciekawi nas, jak daleko sięga zainteresowanie tymi zapomnianymi historiami. Ale żeby zrozumieć prawdziwą naturę tej tajemnicy, musimy cofnąć się o 8 dekad wstecz, do momentu, gdy Maria i Katarzyna po raz pierwszy zaszokowały swoją rodzinną wieś. Wieś Dobczyce, położona w malowniczej dolinie niedaleko Krakowa, w 1809 roku liczyła zaledwie 200 mieszkańców. Większość z nich to chłopi pańszczyźniani, pracujący na polach należących do miejscowego dworu. W tej społeczności, gdzie każdy znał każdego od pokoleń, narodziny bliźniąt zawsze były wydarzeniem, ale narodziny Marii i Katarzyny Kowalczyk miały stać się czymś, o czym mówiono jeszcze długo po tym, jak dziewczynki dorosły. Ich rodzice, Jan i Agnieszka Kowalczyk, byli prostymi rolnikami. Jan pracował jako stajenny u miejscowego dziedzica, hrabiego Potockiego, podczas gdy Agnieszka zajmowała się domem i małym kawałkiem ziemi, który dzierżawili. Para ta przez 10 lat małżeństwa nie mogła doczekać się potomstwa, więc gdy w końcu Agnieszka zaszła w ciążę, cała wieś śledziła jej stan z zainteresowaniem typowym dla małej społeczności. Poród odbył się w zimową noc 15 stycznia 1809 roku, podczas jednej z najcięższych zym w pamięci najstarszych mieszkańców. Babka położna, stara Józefa, która odbierała porody w Dobczycach od ponad 30 lat, później opowiadała, że nigdy nie widziała nic podobnego. Maria przyszła na świat dokładnie o północy, a Katarzyna dokładnie godzinę później. Ale to, co zaskoczyło wszystkich obecnych, to fakt, że gdy tylko Katarzyna zaczęła płakać, Maria natychmiast umilkła, jakby czekała na ten moment. Dziewczynki rosły jako idealne przeciwieństwa. Maria była ciemniejsza, bardziej żywa i śmiała, podczas gdy Katarzyna miała jasne włosy, spokojny temperament i zadumane spojrzenie. Mieszkańcy wsi szybko zauważyli jednak dziwne zjawisko. Gdy jedna z sióstr się raniła, druga płakała. Gdy Maria zachorowała na febrę w wieku 3 lat, Katarzyna leżała w łóżku z dokładnie tymi samymi objawami, mimo że przebywały w różnych pokojach. W społeczności zdominowanej przez głęboką religijność i przesądy, takie zjawiska budziły jednocześnie fascynację i niepokój.
Ksiądz proboszcz, ojciec Marcin Świętosławski, był człowiekiem wykształconym, studiował w Krakowie i wielokrotnie zapewniał parafian, że bliźniaczki to błogosławieństwo od Boga, nie przekleństwo. Ale nawet jego spokój został zachwiany, gdy pewnego majowego ranka 1815 roku wszyscy mieszkańcy wsi obudzili się z tego samego snu. Tej nocy, jak relacjonował później w swoim dzienniku ojciec Świętosławski, sen odwiedził każdego mieszkańca Dobczyc. We śnie wszyscy widzieli to samo. Sześcioletnie Maria i Katarzyna stały na środku wiejskiego rynku, trzymając się za ręce i śpiewając dziwną pieśń w nieznanym języku. W śnie dziewczynki wyglądały identycznie, obie miały jasne włosy Katarzyny i ciemne oczy Marii. Gdy mieszkańcy obudzili się rano i zaczęli opowiadać o swoich snach, przerażenie ogarnęło całą wieś. Każdy szczegół był identyczny. Melodia pieśni, słowa w obcym języku, sposób, w jaki dziewczynki poruszały się w rytm muzyki. Nawet dzieci, które zazwyczaj pamiętały sny fragmentarycznie, potrafiły odtworzyć całe wersy tajemniczej pieśni. Jan Kowalczyk, ojciec bliźniaczek, był przerażony. Gdy zapytał córki o sen, obie zaprzeczyły, że cokolwiek śniły tej nocy. Ale gdy poprosił je, żeby zaśpiewały pieśń ze snu mieszkańców, bez wahania zaczęły nuć tę samą melodię, słowo w słowo. To był punkt zwrotny. Ojciec Świętosławski, mimo swojego wykształcenia, zaczął podejrzewać, że z bliźniaczkami dzieje się coś, co wykracza poza jego zrozumienie. W tajemnicy przed parafianami napisał list do swojego przyjaciela, doktora Antoniego Malczewskiego z Uniwersytetu Jagiellońskiego, opisując niezwykłe zjawiska związane z siostrami Kowalczyk. Odpowiedź doktora Malczewskiego dotarła 3 tygodnie później. Lekarz, zaintrygowany opisem, prosił o pozwolenie na przeprowadzenie badań nad bliźniaczkami. Argumentował, że nauka zaczyna rozumieć związki między umysłami bliźniąt i że przypadek sióstr Kowalczyk może przyczynić się do rozwoju wiedzy medycznej. Rodzice, przytłoczeni presją społeczną i własnymi obawami, zgodzili się na przyjazd doktora. Ale tego, co miało się wydarzyć podczas jego wizyty, nikt nie mógł przewidzieć. Doktor Malczewski przybył do Dobczyc w sierpniu 1815 roku, przyjeżdżając małą karetą wypożyczoną w Krakowie. Był to mężczyzna w średnim wieku, o inteligentnym spojrzeniu i spokojnym usposobieniu, który natychmiast zyskał zaufanie miejscowej społeczności swoją uprzejmością i szacunkiem dla lokalnych tradycji. Przez pierwsze 2 tygodnie swojego pobytu prowadził obserwacje bliźniaczek w ich naturalnym środowisku. Notował wszystko, jak Maria i Katarzyna komunikowały się między sobą, jak reagowały na różne sytuacje, jak zachowywały się podczas zabaw z innymi dziećmi. Jego notatki, które przetrwały do dziś w archiwach uniwersyteckich, ujawniają fascynujące szczegóły. Dziewczynki wykazują niezwykłą synchronizację ruchów, pisał doktor. Gdy Maria podnosi prawą rękę, Katarzyna automatycznie podnosi lewą, jakby były odbiciem lustrzanym. Co więcej, potrafią kończyć nawzajem swoje zdania, nawet gdy przebywają w różnych pokojach domu.
Ale prawdziwe odkrycie nastąpiło podczas trzeciego tygodnia badań. Dr Malczewski postanowił przeprowadzić eksperyment. Rozdzielił bliźniaczki, umieszczając Marię w domu państwa Kowalczyk, a Katarzynę w plebanii u ojca Świętosławskiego. Następnie prosił jedną z dziewczynek o wykonanie prostych zadań: rysowanie, układanie klocków, śpiewanie, podczas gdy druga przebywała poza zasięgiem wzroku i słuchu. Wyniki przerosły najśmielsze oczekiwania uczonego. Gdy Maria rysowała dom z kominem po lewej stronie, Katarzyna spontanicznie rysowała identyczny dom z kominem po prawej, jak lustrzane odbicie. Gdy Katarzyna układała klocki w formie wieży, Maria budowała dokładnie taką samą konstrukcję, ale odwróconą. Wszystko to działo się bez żadnej komunikacji między siostrami. Najdziwniejsze wydarzenie miało miejsce podczas ostatniego dnia badań. Doktor Malczewski poprosił Marię, żeby pomyślała o jakimś sekretnym słowie i napisała je na kartce papieru, nie pokazując nikomu. W tym samym czasie Katarzyna, znajdująca się w plebanii, spontanicznie napisała to samo słowo, motyl, pomimo że nie miała pojęcia o eksperymencie. Ten incydent tak wstrząsnął doktorem, że przerwał badania i wrócił do Krakowa dzień wcześniej niż planował. W swoim ostatnim liście do ojca Świętosławskiego napisał: to, co obserwowałem u sióstr Kowalczyk, wykracza poza wszelkie znane nauce zjawiska. Boję się, że moja wiedza medyczna jest niewystarczająca do zrozumienia ich przypadku. Lata mijały, a Maria i Katarzyna dorastały w cieniu swojej niezwykłej reputacji. Wieś Dobczyce stała się miejscem pielgrzymek dla ludzi z całej okolicy, którzy przybywali zobaczyć cudowne bliźniaczki. Niektórzy wierzyli, że dziewczynki posiadają dar jasnowidzenia, inni podejrzewali je o kontakty z mocami ciemnymi. W 1825 roku, gdy siostry miały 16 lat, wydarzył się incydent, który na zawsze zmienił ich życie. Młody szlachcic, Kazimierz Radziwiłł, syn hrabiego Potockiego, zakochał się w Marii podczas jednej ze swoich wizyt w rodzinnej posiadłości. Maria odwzajemniła jego uczucia, ale związek ten był niemożliwy ze względu na różnice społeczne. Katarzyna, mimo że nie przejawiała żadnego romantycznego zainteresowania młodym arystokratą, zaczęła cierpieć z powodu miłosnych udręk swojej siostry. Każdej nocy budziła się z bólem serca tak intensywnym, jakby to ona była zakochana. Gdy Maria płakała z tęsknoty, Katarzyna równocześnie wylewała takie same łzy. Sytuacja stała się nie do zniesienia, gdy hrabia Potocki, dowiedziawszy się o romansie syna, kategorycznie zabronił mu spotykać się z Marią. Kazimierz, pod presją ojca, został wysłany do Wiednia na studia prawnicze, obiecując Marii, że wróci po uzyskaniu dyplomu. W dniu odjazdu młodego szlachcica, Maria zachorowała na tajemniczą febrę. Temperatura jej ciała była tak wysoka, że rodzice obawiali się o jej życie. Jednocześnie Katarzyna, mimo że fizycznie była zdrowa, wykazywała wszystkie objawy choroby siostry: majączenie, dreszcze, utratę świadomości. Lokalny lekarz, dr Józef Klemens, który przybył zbadać chore dziewczyny, był bezradny. To jakby jedna dusza została podzielona między dwa ciała, pisał w swoim raporcie. Gdy jedna cierpi, druga automatycznie odczuwa ten sam ból, jakby łączył je niewidoczny sznur. Maria wyzdrowiała po 2 tygodniach, ale coś w niej się zmieniło. Stała się milcząca, zamknięta w sobie, jakby część jej osobowości została na zawsze utracona. Katarzyna natomiast, która wcześniej była spokojną i introwertyczną dziewczyną, zaczęła przejawiać cechy charakteru typowe dla Marii: śmia, żywotność, skłonność do spontanicznych działań. To była pierwsza oznaka tego, co mieszkańcy wsi później nazwą przesuwaniem dusz. W 1830 roku wybuchło powstanie listopadowe, a jego echa dotarły nawet do małej wsi Dobczyce. Młodzi mężczyźni z okolicy zaciągali się do wojsk powstańczych, a kobiety organizowały wsparcie dla walczących. Maria i Katarzyna, teraz 21-letnie kobiety, również przyłączyły się do patriotycznego ruchu, ale w sposób, który ponownie ukazał ich niezwykłe zdolności. Kiedy do wsi docierały wiadomości o bitwach, bliźniaczki zdawały się wiedzieć o ich wyniku jeszcze przed przybyciem oficjalnych komunikatów. Przewidywały, którzy z miejscowych żołnierzy zginą, a którzy wrócą ranni. Ich przepowiednie sprawdzały się z niepokojącą dokładnością. Hrabia Potocki, który wrócił z Wiednia jako wysoki urzędnik administracji austriackiej, początkowo lekceważył plotki o czarownicach z Dobczyc. Ale gdy jego własny syn Kazimierz zginął w bitwie pod Ostrołęką, dokładnie tak, jak przepowiedziała Maria, jego stosunek do bliźniaczek radykalnie się zmienił. W nocy po otrzymaniu wiadomości o śmierci syna, hrabia przybył do domu Kowalczyków w towarzystwie dwóch austriackich żandarmów. Żądał, żeby bliźniaczki wyjaśniły, skąd wiedziały o losie jego syna. Maria i Katarzyna tłumaczyły, że sny często pokazują im fragmenty przyszłości, ale nie potrafią kontrolować tych wizji. Hrabia, oszalały z żalu i żądny zemsty, oskarżył siostry o współpracę z polskimi powstańcami i szpiegostwo na rzecz wrogów Austrii. Mimo protestów ojca Świętosławskiego i całej społeczności wsi, bliźniaczki zostały aresztowane i przewiezione do więzienia w Krakowie. Proces, który odbył się 3 miesiące później, stał się sensacją w całej Galicji. Austriackie władze chciały wykorzystać sprawę sióstr Kowalczyk jako przykład walki z polskim zabobonem i zdradą. Ale przebieg rozpraw sądowych okazał się zupełnie inny, niż planowano. Podczas pierwszego dnia procesu Maria zemdlała na sali sądowej. W tym samym momencie Katarzyna, znajdująca się w celi więziennej o 3 piętra niżej, również straciła przytomność. Gdy Maria odzyskała świadomość, mówiła głosem Katarzyny, używając jej charakterystycznych wyrażeń i sposobu mówienia. Katarzyna natomiast, gdy obudziła się w celi, zachowywała się jak Maria. Ten niepokojący incydent był tylko początkiem.
Przez następne dni procesu bliźniaczki zdawały się wymieniać osobowościami w sposób losowy i nieprzewidywalny. Sędziowie i adwokaci nie wiedzieli, z którą z sióstr rozmawiają w danym momencie. Prawda o siostrach Kowalczyk ujawniona została w sposób, którego nikt się nie spodziewał. W ostatnim dniu procesu, gdy wszystko wskazywało na to, że bliźniaczki zostaną skazane na więzienie lub nawet śmierć, do sali sądowej wszedł mężczyzna, który zmienił bieg całej sprawy. Był to dr Michał Wiszniewski, wybitny filozof i psycholog z Uniwersytetu Jagiellońskiego, uczeń słynnego Józefa Kremera. Dr Wiszniewski studiował przez lata zjawiska paranormalne i przypadki niezwykłych zdolności umysłowych. Gdy dowiedział się o procesie sióstr Kowalczyk, natychmiast przybył do Krakowa, by zbadać ich przypadek. Podczas prywatnej rozmowy z bliźniaczkami w więziennej celi, dr Wiszniewski odkrył prawdę, która była jednocześnie prosta i przerażająca. Maria i Katarzyna nie były dwiema odrębnymi osobami, były jedną świadomością podzieloną między dwa ciała. To zjawisko, które obserwuje u sióstr Kowalczyk, pisał później w swoim raporcie, można wyjaśnić tylko jako przypadek podwójnego wcielenia jednej duszy. Nie są to dwie osoby o telepatycznym połączeniu, ale jedna osoba istniejąca w dwóch fizycznych formach. Eksperymenty, które przeprowadził dr Wiszniewski, potwierdziły jego teorię. Gdy hipnotyzował jedną z sióstr, druga automatycznie wpadała w trans. Gdy jedna z nich otrzymywała ból fizyczny, druga odczuwała go w tym samym miejscu i z tą samą intensywnością. Najdowodniej, wspomnienia i doświadczenia były całkowicie wspólne. Co pamiętała Maria, pamiętała też Katarzyna. Ale największym szokiem było odkrycie, że bliźniaczki od dzieciństwa nie były świadome swojej podwójnej natury. Każda z nich uważała, że jest kompletną, odrębną osobą, nie zdając sobie sprawy, że dzieli świadomość z siostrą. Dr Wiszniewski przedstawił swoje odkrycia sądowi, argumentując, że nie można skazać dwóch osób za działania jednej świadomości. Jego raport wzbudził tak duże kontrowersje w środowisku naukowym i prawniczym, że sprawa została przekazana do Najwyższego Sądu w Wiedniu. W międzyczasie coś dziwnego zaczęło dziać się z samymi bliźniaczkami. Po ujawnieniu prawdy o ich naturze, Maria i Katarzyna zaczęły się powoli scalać. Ich zachowania, sposoby mówienia, nawet rysy twarzy stawały się coraz bardziej podobne. Jakby świadomość, która była przez 20 lat podzielona, próbowała powrócić do jedności. Proces sióstr Kowalczyk został ostatecznie umorzony przez cesarski sąd w Wiedniu na podstawie argumentu o braku świadomości prawnej podejrzanych ze względu na ich niezwykły stan psychiczny.
Bliźniaczki wróciły do Dobczyc po 6 miesiącach więzienia, ale jako zupełnie inne osoby niż te, które opuściły wioskę. Lata spędzone w więzieniu i trauma ujawnienia prawdy o ich naturze pozostawiły trwałe ślady. Maria i Katarzyna stały się jeszcze bardziej połączone, ale jednocześnie bardziej odizolowane od świata zewnętrznego. Mieszkanki wsi, które wcześniej traktowały je z mieszaniną strachu i fascynacji, teraz po prostu bały się ich obecności. Siostry pozostały niezamężne, żyjąc w rodzinnym domu wraz ze starzejącymi się rodzicami. Gdy Jan Kowalczyk zmarł w 1845 roku, a Agnieszka rok później, bliźniaczki zostały same, utrzymując się z małego gospodarstwa i pomocy parafii. Z biegiem lat Maria i Katarzyna stawały się coraz bardziej podobne nie tylko psychicznie, ale i fizycznie. W wieku 50 lat wyglądały identycznie, te same zmarszczki, ten sam sposób poruszania się, identyczne ubrania. Mieszkańcy wsi mówili, że czasem trudno było odróżnić, która z nich przemawia, bo ich głosy brzmiały dokładnie tak samo. W 1880 roku, gdy siostry skończyły 70 lat, ojciec Świętosławski, teraz już bardzo stary człowiek, napisał w swoim dzienniku ostatni wpis dotyczący bliźniaczek: Maria i Katarzyna stały się jedną osobą w dwóch ciałach. Czasem mam wrażenie, że rozmawiam z jedną kobietą, która odpowiada mi dwoma głosami. Dekada lat 80. XIX wieku była dla sióstr Kowalczyk okresem stopniowego wycofywania się ze świata. Rzadko opuszczały swój dom, a gdy już to robiły, zawsze razem, poruszając się w idealnej synchronizacji. Mieszkańcy wsi zauważyli też inną dziwną cechę. Gdy jedna z sióstr chorowała, druga nigdy nie była zdrowa, ale też nigdy nie miała innych objawów. Jakby choroba dzieliła się między nie w sposób matematycznie precyzyjny. I tak doszliśmy do zimowego dnia 15 grudnia 1889 roku, 80. urodzin Marii i Katarzyny Kowalczyk. Tego ranka nikt nie widział bliźniaczek opuszczających domu. Sąsiadka, pani Nowakowa, zgłosiła się do nich około południa z bochenkiem świeżego chleba, ale nie otrzymała odpowiedzi na pukanie. Dopiero wieczorem, gdy z komina nie unosił się dym, a w oknach nie paliło się światło, miejscowy sołtys zdecydował o wyłamaniu drzwi. Maria została znaleziona w swoim pokoju, leżąca na łóżku w sposób sugerujący spokojną śmierć we śnie. Katarzyna leżała w identycznej pozycji w swoim pokoju po drugiej stronie domu. Obie miały na twarzach wyraz głębokiego spokoju, jakby widziały coś pięknego w ostatnich chwilach życia. Lokalny lekarz, dr Jerzy Kramsztyk, przeprowadził oględziny ciał i stwierdził, że obie kobiety zmarły śmiercią naturalną.
Ale to, czego nie mógł wyjaśnić, to fakt, że ich serca zatrzymały się dokładnie o tej samej godzinie, godzina 15:33. Zegary w obu pokojach zatrzymały się dokładnie w tym momencie. Na pogrzebie, który odbył się 3 dni później, ojciec Antoni Kowalczyk, młody ksiądz, który zastąpił zmarłego rok wcześniej ojca Świętosławskiego, wygłosił mowę, która do dziś jest pamiętana przez najstarszych mieszkańców Dobczyc. Maria i Katarzyna Kowalczyk były jedną duszą, która przez 80 lat mieszkała w dwóch ciałach. Dzisiaj ta dusza w końcu się zjednoczyła. Dokumenty dotyczące sprawy sióstr Kowalczyk zostały zapieczętowane przez biskupa krakowskiego i przechowywane w tajnych archiwach kurii. Oficjalnie przypadek został uznany za nie do wyjaśnienia ze względu na ograniczenia współczesnej wiedzy medycznej. Ta tajemnica pokazuje nam, jak wiele w ludzkiej naturze wciąż pozostaje nieznane, nawet po dziesięcioleciach badań naukowych. Czy Maria i Katarzyna Kowalczyk rzeczywiście dzieliły jedną duszę? Czy może były pierwszym udokumentowanym przypadkiem ekstremalnej telepatii bliźniącej? Prawda może na zawsze pozostać zagadką. Co myślisz o tej historii? Czy wierzysz, że wszystko zostało ujawnione, czy może kryje się tu więcej, niż pokazują dokumenty? Zostaw swój komentarz poniżej i podziel się swoimi teoriami. Jeśli podobała Ci się ta mroczna opowieść i chcesz więcej takich historii z polskiej przeszłości, subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i podziel się tym filmem z przyjaciółmi, którzy kochają nierozwiązane tajemnice. Do zobaczenia w następnym, równie niepokojącym materiale.